Okej. Cześć, jestem Kusi i witam Was krakowskim zbiegiem okoliczności. Dzisiaj w zupełnie innych okolicznościach niż zwykle. Ani po Łącku, ani gdzieś nad Dunajcem w lesie, a jestem nad Wisłą w Krakowie i korzystając z tego, że jestem po towar, zrobiłem szybką przebieżkę zwiadową, przewidując to ubrałem od razu biegowe buty, a jak się ma biegowe buty, no to trzeba się wybrać. Można pozwiedzać szybko, z grubsza, dowolnie wybrane miasto, co będziecie mogli za chwilę zobaczyć. Mam rynek. Kościół Mariacki oraz zatłoczona ulica Grodzka, u wylotu której jest Kościół Świętego Wojciecha. Kościół Świętego Piotra i Pawła oraz plac Świętej Marii Magdaleny. I dość widzenia. Nie będziemy zwiedzać Wawelu. Oraz niewątpliwie urokliwy zachód słońca nad Krakowem.
Zaplecze Centrum Kultury i Sztuki Japońskiej Manga. Balon widokowy przy Rondzie Grunwaldzkim. W tle widzimy największy słup ogłoszeniowy w Polsce, czyli Hotel Forum. Tak wyglądało ekspresowe zwiedzanie Krakowa. Teraz już idę do samochodu, jadę do domu. A was zachęcam do tego, żebyście brali ze sobą buty biegowe, jeśli wyjeżdżacie gdzieś na wycieczkę. Bo czekając albo mając chwilę chociaż czasu, ja w tym czasie, no cała ta wycieczka zajęła mi godzinę. Mając chwilę czasu można pozwiedzać sobie. Do czego was zapraszam, a my zobaczymy się za kilka dni kolejnym zbiegiem okoliczności.